Mam nadzieję, że już tam nie wracasz.
Wracam. Tam jest teraz mój dom.
Twój dom jest tutaj.
Jestem tam potrzebny.
A tu nie jesteś? Przemyśl to jeszcze raz.
No co ty, tata? Przecież wiesz, że nie mogę zostać.
Może jakbyś się bardziej postarał, to byś wychodził sobie jakąś parafię w okolicy. Mógłbyś być proboszczem u świętego Antoniego. Bylibyśmy z ciebie dumni z matką.
Wiesz, że to tak nie działa.
A co ty mi tu gadasz? Nie znasz nawet swoich siostrzeńców. Rękę na ojca podnosisz?
Nie, tato. Po prostu aparat mnie oślepił.
Żarty sobie stroisz.
Tato, naprawdę. Zmęczony jestem. Pogadamy później.
Zaraz pójdziesz, jeszcze nie skończyłem.
Ojej.
Jak do chłopca małego.
A może napijemy się czegoś mocniejszego?
Tato, wiesz, że nie piję.
Herbata jest dla bab.
O. Ten ojciec wie, co jest dla mężczyzn, co jest dla kobiet. To jest postanowione raz.
Tak.
Tak powiedział, tak będzie. Ojej.
Coś ciebie za niezdara. Mogłeś opatrzyć matkę.
Nic mi nie jest, zaraz to wytrę.
Wiesz, ja myślę, że on nieraz cięgi dostawał od tego ojca.
A tam wszyscy są przestraszeni, napięci albo wściekli. Znaczy tam jest bardzo negatywnie.
Mhm. Pełnoobjawowy atak paniki.
Tak. Ja rozumiem, że tata w taki bardzo no, niefortunny, powiedzmy, ze sposób mówi, synku, bardzo mi ciebie brakuje.
Ja głównie zwróciłam uwagę na to straszne, że wiesz, że twoje miejsce jest tutaj.
Tak. Dumni, dumni.
Dumni.
Będziemy z ciebie dumni jak?
Tak. Czyli ojciec ma określoną, znaczy ma zaplanowane życie dla tego chłopaka, a on niestety nie, wiesz, wymyka się.
Warunek. Tak.
Jak porównuję jego tutaj i jego w samochodzie, to tu mam wrażenie, że mam do czynienia z małym chłopcem. Wiesz, że on się
A wiesz, miałam to samo wrażenie, że jest, że zupełnie zniknął mężczyzna. Tak.
miał się ogarnąć. Pamiętasz, co powiedziała siostra przez telefon i co?
Tak.
I on jest w habicie chyba, tak?
Jest w habicie i jest, i ma plaster, zaciął się pewnie.
I jest ogolony. Aha.
Takie zachowanie taty, no gdzieś w środku on musi mieć pokłady wściekłości, które są gdzieś pewnie stłamszone.
Zobaczmy dalej.
Tak, popatrzmy.